Momentami z tym, by zagościć pod bramką drużyny z Torunia. Teraz dobrze to wyglądało od początku! To podanie i mamy trafienie wyrównujące. Piotr Matras między nogami Kevina Kolara.
Red Dragons, Kagmierski świetnie przepuścił, ależ huknął! Ależ huknął Mateusz Kostecki, dublet tego zawodnika. Na pewno już mają oba zespoły przegrane ponad pół godziny. A teraz kapitalny gol Łukasza Błaszczyka. Ależ to zrobił golkiper Red Dragons.
No ciekaw jestem, jaki AZS ma pomysł na ten mecz. No na pewno nie taki. Będzie sytuacja sam na sam Bugański i mamy 2-0. Fantastycznie Marek Bugański przejmuje to podanie. Idealnie umieszczona piłka. Już wchodzi tam w pole bramkowe. Setti bezpośrednio i gol! Tak się zawahałem, bo ta piłka mignęła. Nikt chyba nie był w stanie zauważyć, jak szybko ona zmierza do bramki.